Witam, witam wszystkich. Będziemy sobie karmić bażanty gołębie. Damy im dzisiaj kiełki, przekwitnięte zboże, yy, sałatę też. Jeszcze widzę, że nie wyskubały po ostatnim leży, ale pozbieram to i wrzucę kurom. Kury na pewno to dokończą. Winogronu też trochę im pokroję i damy im. Dobra. Także idę po kiełki. Sobie przyniosłem. Taką ciekawostkę mogę powiedzieć też. Mam założone e, grupę na Facebooku Ptasi Świat. No i nie chcę wyostrzyć, popuszki mi tu. O. Można sobie wejść, zobaczyć. Będą dodawane tam zdjęcia, filmiki jakieś takie krótkie z hodowli, gdzie na YouTubie tego nie ma, tak? A tam będę po prostu dawał właśnie zdjęcia ptaków z mojej hodowli, jakieś krótkie filmy. Także zdjęcie zaraz wrzucę. Zobaczycie sobie, jak się grupa nazywa, bo na Facebooku jest parę takich grup. To się nazywa Ptasi Świat T V. Tak jak konto, jak właśnie na YouTubie. Dobra, idziemy dać kiełki. To zboże już takie ładne wyrośnięte. Na pewno, na pewno będą zadowolone bażanty. Także tu zboże też jest, to też gołąbki skorzystają. Dobra, wchodzimy do środka. No i dobra, jesteśmy u nepalskich. Tam zostają jeszcze tacy. Widzę, że się kogucik tam czaił, ale tutaj im dałem zboże, mają właśnie to przekwitnięte. Jeszcze zaraz sałatę winogronu dostaną. Wszystkim zboża podosypuję. No i co? Nie chcesz skorzystać? Spróbuj. Tutaj kogucik też podszedł, ale nie próbują.
Leży, niech leży. Nepalski też nie chce spróbować. Może samiczka. Samiczka bardziej taka. Zaraz pójdę tam. Kurnik będę chciał dokończać. Znaczy kurnik to ogrodzenie u brach. Siatkę będę naciągał. No i dobra, jesteśmy teraz u tajwańskich. Od razu sobie próbują. Zaraz im coś zboża dosypiemy. Jak mogliście zobaczyć ostatnio z shortów, yy, kurczaki mi się zaczęły kluć. To jest A N C Mani, wyszedł jeden na razie. Będę musiał go prawdopodobnie zabrać, z tego względu, że tam się kury cały czas jej donosiły. Ja ostatnio prześwietlałem jajka, praktycznie wszystkie były zalężone. No i szkoda teraz będzie, żeby po prostu wyrzucić te jajka, jak są zalężone z zarodkami. Także będę musiał zabrać jej tego kurczaka zaraz, pójdę zobaczyć. Może coś się jeszcze dokluło.
Także dzisiaj taki filmik trochę z karmienia będzie. No i pójdę tam siatkę naciągać właśnie, bo chcę jak najszybciej też ten kurnik tam skończyć na te brahmy już do wiosny. I co się okazało, tam jeden z widzów napisał pod filmikiem. Nie, no nie zauważyłem tego, że tam jednak nie jest jedna kurka z brahm, tylko kogut. Także mam dwa koguty i dwie kurki. Ale pisałem do znajomego, bo chciał ode mnie właśnie te kurki. I napisałem mu, że mam koguta na zbyciu jednego. Jest zainteresowany, także na pewno ode mnie odkupi kogucika i będę musiał jeszcze jedną kurkę dokupić, żeby był, ty, żeby był ten komplet właśnie trzy kurki i jeden kogucik. Dobra, one niech tu sobie to zajadają, a ja idę dawać kolejnym i będziemy coś tam robić. Albo zróbmy tak, że ja tu zostawię telefon. Z tego względu, że pójdę do złotych i, i tam tak yy, nie widzę zbytnio przez tą folię, nie zobaczycie. Zostawię tu telefon i niech kogucik sam zostanie z telefonem tutaj. Zobaczymy, co on będzie robił. Jak się będą zachowywać. Muszę jakoś telefon ładnie sobie tutaj postawić. Żeby tutaj wszystko nagrywał, a ja po prostu za niedługo przyjdę. Tak, żeby mi tu telefon nie spadł. O, pansik. Nie ma jak tego położyć, tak żebyście tu wszystko widzieli. Ciężko.
Ciężko, ciężko ustawić mi tu telefon jest. Także chyba nic z tego nie będzie. Dobra, zabieram. Idę do złotych. No i dobra, jesteśmy u złotych, daliśmy. Kurki od razu podleciały. Troszkę sobie poskubią. Zielonki. I kurka łowna też podchodzi. Jak widać potrzebny i zimą też im tego, bo od samego zboża to też nie ma nic takiego odżywczego. A tutaj trochę damy im winogronu, trochę sałaty, trochę kiełków. Nieraz jeszcze jakiś tam warzyw też im daję, pomidory. Nie pomidory, jabłko jakieś tarte. Takie urozmaicenie mają w diecie. Dobra. Kogucik niech sobie tu skubie. No, papugi chciałem wam pokazać, ale no tutaj nie widać tych barw. Przez tą żółtą folię, także no tutaj nie zobaczycie. Dobra, idziemy do diamentowych teraz. No dobra, diamentowe dostały też kiełki. Samiczka podchodzi. One takie bardziej dzikie są jeszcze. Jak widać. Tutaj szybciej gołębie się zainteresowały. One bardziej wydziubują po prostu ziarno tam. Z pomiędzy. Nie wiem, czy pocztowe nie mają jajek. Bo widziałem ostatnio, że samica cały czas tam siedzi. Nie wychodzi. Teraz znowu jej nie ma. Musiałbym zobaczyć tam.
Nie mogę też się doczekać już, jak kogucik się będzie wybarwiał. Ale to najszybciej właśnie na wiosnę, jak już się cieplutko zrobi. Dobra, wychodzimy od nich i idziemy dalej. Idziemy też zobaczyć do kurczaków. A więc co, co tam się... Ile tam jest tych kurczaków, czy tylko dalej to jeszcze tylko ten jeden, czy coś więcej już jest. No, a tutaj się okazało, że to jest tamten, o, kogucik. Także są dwa koguty, ale zostawię tego jasnego. Tego mojego, a tego po prostu, no sprzedam, no. Staną dwie kurki, ta kurka i tam. Ta jeszcze jedna, tam się schowała. Także ten kogucik pójdzie do mojego znajomego, który brał ode mnie właśnie bażanty srebrne. Indyczki, jak widać, ładnie chowają się, są. Jedna, tam druga. I pan Indor. Pan Indor. Nabarmuszony jak zawsze. Dobra, ale my idziemy dalej. Tutaj go coś skubie indyczka po piórkach wydziobuje. Nie wolno. Czekaj, zostaw jego ten ogon. Dobra, idziemy do kurczaków tam zobaczyć. No i dobra, jesteśmy u kurki. Pokaż mi, co ty tutaj masz? Pokaż mi. Słyszę. Słyszę jednego kurczaczka. Tylko? Tak. Jest jeden kurczaczek. Pokaż mi. Pokażę wam tutaj bardziej do światła. Ładny. Ładny, czarny. No. Ale mamy. Jest jeden czarny. Dobra, idź do mamuśki. No i siedzi dalej na jajkach i będzie trzeba go zabrać. Będzie trzeba go zabrać, dać do kartonu, pod żarówkę jakąś. No bo tutaj wątpię, żeby przeżył po prostu. Czy ona z nim wychodzi, to nie mam pojęcia. A na reszty niech siedzi jeszcze w jajkach. Dobra. Zamykamy. I później go stąd zabieram.
No, tutaj jeszcze cała zgraja ich. Kogucik, dwie kurki, trzecia kurka się sch-, o, wychyla się. Także tutaj sobie chodzą. Dobra. Idę jeszcze tam ziarna podosypuję wszystkim. Dam sałaty. Jeszcze coś tam ponagrywamy. No i idę tą siatkę jeszcze napinać, naciągać, póki jest jeszcze widno. Bo zaraz to szybko się ciemno robi i nie będzie nic widać. Podsypałem trochę tutaj ziarnem nepalskich. Jak widać, bardziej lubią, wolą ziarno niż kiełki. <laughs> Gołąbki też od razu się zlatują. Idziemy teraz tajwańskim damy. Chciałem się właśnie już w tym roku, no spodziewam się od nich jajek. W tamtym roku samiczka była za młoda, w tym roku mam już nadzieję, że będą te jajka. Docelowo za niedługo będą wtrafiać też do tamtej woliery, do tej z tyłu. Ładna para. Dobra, idziemy dalej. No i dobra. Tajwany też dostały ziarna, niech sobie skubią. Tutaj tą kuropatwę zdecydowałem się, że chcę ją sprzedać. No ciężko mi do-, dostać do pary. A tak jedna jak tu chodzi, to no szkoda, może ktoś będzie z niej zadowolony. No u mnie bez pary tylko jest.
Ładnie. Niechcąco wyłączyłem nagrywanie. A właśnie ten gołąbek senegalski biały. Czy biały? Ma plamkę jedną taką na plecach, lekką brązową. Ale no, jestem bardzo zadowolony z tego zakupu i tutaj też ten szek senegalski. Na pewno będę chciał białą sparować ze swoim którymś standardem. No i szeka też. Bo mam tutaj swoją jedną starą parę. Ją to najbardziej, no chciałbym ją rozparować, tak? Chciałbym ją rozparować i właśnie z nimi sparować. Oczywiście jeśli, no jeśli wyjdą dwie samiczki, no to też mam dwa samce, tak? Także wtedy trzy pary sobie tutaj zostawię. No ale chciałbym po prostu, żebym tą starą parę rozparować i z nimi tutaj połączyć sobie. Ale czy mi się to uda? No to zobaczymy, nie wiem. Te gniazda trzeba posprzątać, bo chcę je pościągać wszystkie. Tak jak tutaj zeberki ponapychały, one i tak tutaj nie będą, bo będą poprzenoszone. Ale trzeba to ładnie wszystko wysprzątać. Tu też pograbić, bo jak widać, no jest tego trochę tutaj. Syfu się nazbierało. Nie lubię tak, jak taki właśnie jest taki wszystko wymieszane na podłodze, tak? Na ziemi można powiedzieć. Nie na podłodze, ale na ziemi. Trzeba to ładnie pograbić, posprzątać. Ostatnio też jeden gołąbek diamentowy był zaduszony, nie wiem co się stało. Na tym właśnie parapecie leżał. No szkoda, szkoda. Mam tylko zostały mi teraz trzy gołąbki diamentowe. Będę musiał coś dokupić. Także no, jakaś strata jest. Jak to w hodowli, no są i też właśnie straty, nie tylko same sukcesy. Nie zeberki. Samczyk ładnie śpiewa. Dobra, idziemy dalej. Dobra, jesteśmy u diamentowych. Dałem już tutaj wszystkim właśnie sałatę lodową. Podsypałem im ziarna, niech jedzą sobie. Teraz tylko wodę im powymieniam. I biorę się za ten kurnik. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania filmu. Dobra, idziemy dalej. Kury z indykami trochę wypuszczone, niech sobie zieleń trawki pojedzą.
Dobra, także życzę miłego oglądania, pozdrawiam, a ja się biorę za jakąś robotę, bo samo się nie zrobi. Pozdrawiam.